Słyszycie to? Takie miauczenie spod maski. Trochę za bardzo dzisiaj nie mam czasu na jakieś grzebanie, no ale zajrzymy, zobaczymy co to. O, słyszycie teraz? Kurde, czyżby pompa wspomagania? Na razie wszystko działa, ale trochę tak to brzmi, nie? <laughs> Kurde, jak w starym autobusie. Hej, Jeepson. Dzień dobry Państwu. Dzisiaj, gdy jechałem sobie Jeepsonem rano, w pewnym momencie usłyszałem wycie pompy wspomagania. Mój błąd, nie sprawdziłem poziomu płynu, znaczy sprawdzałem jakiś czas temu i wydawało się, że jest ok, ale podejrzewam, że ten poziom jest jednak za niski, nawet na pewno. Zresztą zaraz Wam pokażę. Kupiłem szybko Prestona, płyn do układu wspomagania plus uszczelniacz. Tutaj ważna informacja, szczególnie zalecany do aut koncernów GM, Ford oraz Chrysler. Chyba do Jeepa się będzie nadawał, nie? Stawiam na pompę wspomagania niestety. Dolejemy troszkę płynu. Może trafię. Nie wiem, czy wy to zobaczycie, ale tutaj na magnecie no, jest zaznaczony poziom minimum i maksimum. W tym momencie jest troszkę poniżej górnej kreski i tak to zostawię. Mam nadzieję, że pompa przestanie wyć. Bo jeżeli nie, no to to oznacza pewne koszty. Zaraz zobaczymy. No na razie pompa wyje, jak słyszycie, także ona pewnie dostała trochę coś, niestety. Bo tego dźwięku być nie powinno, który słyszycie. Także może troszkę za późno się zorientowałem, że ten poziom płynu jest za niski. No niestety, moja wina. A widzicie ten mokry przewód tam? To właśnie od wspomagania zdaje się. Tutaj ewidentnie jest problem.
Także chyba moje zaniedbanie, nie wychwyciłem tego w odpowiednim momencie, kiedy tego płynu zaczęło ubywać. Nie wiem, jest szansa, że ten płyn troszkę poprawi sytuację, natomiast pompa jest ewidentnie słyszalna. Nie jest to jakiś poziom skrajny, natomiast ona po prostu powinna być cicha. Także zobaczymy. Przestroga, moi drodzy. Warto zaglądać do tego małego czarnego zbiorniczka troszkę częściej i dolewać po prostu płynu, sprawdzać, czy nie ma jakichś wycieków. U mnie wyciek jakiś jest, tylko muszę zobaczyć, czy to jest kwestia korozji przewodu, czy też no jest jakiś inny powód. Także ewidentnie będę musiał się tym zająć.